Słyszałem, że tam powiedzieli właśnie, że w ten sposób trzeba oczyszczać się, tak? Co? Dali mi wybór, wybór, tak? Że oczyszczasz się. Za co się działeś? 228? Co to za artykuł, kurwa, powiedz za co. Narkotyki. A także po, e, o, e, okradłem i ten i jeszcze a, z, jakoś tam kogoś potrącił autem, no nieźle kurwa i, za to, i mu, za to zostaniesz oczyszczony, w sensie ułaskawiony, tak? Tak? Jakiś wagnerowiec? Y, pod Bahmutem piszą, że spec nas y, do jeńca wagnerowca. No z kolonii karnej. I co będziesz dalej robił, jak zostaniesz rozkowiony? Będziesz kontynuował? Nie, a co będziesz robił? No będę żył. Żył gdzie będziesz żył? W domu, a my nie chcemy żyć? Jak myślisz? Też chcecie żyć. No to po co przyszedłeś do nas, zabijać nas? A? Przecież mówisz, że chcemy żyć, tak? Tak myślisz. Tak was uczyli, że wy zabijacie, a ja będę żył, tak? Że ludzie żyją zabój przez zabójstwa? Nie. Aha, no to. Jakie masz stanowisko? Nie mam stanowiska. E... Nazwisko, korzenie, w imię ojczystwo. Imię Ligowicz, miejsce zamieszkania. Jak? Sarapow, Sarapow. Dzieci, żona, dzieci, dzieci, są, dzieci, są, dzieci, tak. Ty, tak. O ile się лет просидел? 5,5. Иляще 5,5 lat spędziłem w więzieniu. O ile ci zostało? 20 dni. O nie ile? Nie 20 dni Skoro tylko. 29 chyba lat. 29 to... lat. No zuch. A to, czy sobie się swoich Jesteś gotów przyznać się w swoich... przyznać się w, w swoich zbrodniach i przyznać się do kary? E, kara jesteś gotów odnieść? Tak, jaką karę? Jaka będzie surowa kara? Znasz swoje dowództwo, imię, ojczystwo? Podaj mi. Ale prawdopodobnie już nie ma jego w żywych. Ale co, jest sam? E, no po prostu tam gdzie byliśmy, tam był, był najstarszym. A gdzie byliście? No w tym pasie leśnym. A przed pasem leśnym gdzie byliście? Marta Miś, Filip, dzięki za tłumaczenie, trzymaj się. Dziękuję Marta. Dziękuję, dziękuję. Super, fajny donate. Zróbmy ogień dla Marty. Byliśmy w tym pasie? Nie, nie byliśmy w tym pasie. A gdzie byliście? Od, od pasu leśnego byliśmy w popasnym. A gdzie w popasnym byliście? A przed popasną, gdzie byliście? Byliśmy gdzieś w łysyczańsku. A jakie zadanie miała wasza jednostka? Tutaj, w tym pasie leśnym. Trzeba było zaczyścić tą część. Jesteś strzelcą, strzelcem, snajperem. Jestem szturmowym. Szturmowy, jaką miałeś broń? Automat. Automat. Ile osób w jednostce mieliście? Mieliśmy gdzieś 12. Było? Dlaczego było? Dlatego, że ja byłem 300 i, i jeszcze tam kilku zahaczyło. No ile? Dwa, trzy, pięć? No, zostało. Zostawało trzech, kiedy ja wychodziłem. Trzech, tak? Aha, jasne. Do szedłeś, żeby dokonać szturmu, czy co? Czy chciałeś celowo poddać się? Poszedłem. Uh, szedłem na punkt ewakuacji. A gdzie? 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 Co, co się stało, że, że 300 jesteś? No, czołgiem ten. Uh, kiedy? Kiedy? Dzisiaj. Dzisiaj o dziewiątej ileś. Ile tam było osób? Dwunastu, a swoje jednostki, a, a z areszta? Ogólnie 30 osób. 30 osób. Byliście tylko jednostka Wagner, czy była jeszcze jakaś jednostka? Nie, tylko ta. Tylko Wagner był, tylko Wagner. Powiedz, braliście jakieś napoje przed szturmem? Nie, a narkotyki nie. A co? W ogóle nic. Tabletki, mieliście jakieś? Nie. Wody dawali pić? Wodę? Tak, woda. dawali woda. Ile? No... No, no półtora i, i tyle? I, nic więcej? A to czym, jak się odżywialiście? Tak. No ostatnie to racje żywnościowe, czyli tuszonka i, i kasza gryczana i tyle. I co? I żadnych innych nie było, tak? Tak, tak. Telefon, jest? Telefon masz? Nie. No dobra, a gdzie masz? Zaka, zakazane są, zakazane, tak? Aha, jasne. Dowódca jak max pseudonim Fabricio. Który, którego już nie ma, tak. A nad Fabricio kto jest? Fabricio nie, Fabricio nie wiem, nad Fabricio, nie wiem. Ale znasz go z twarzy, nie, a z Fabricio tak. A skąd jest? Jest z tego. Nie mam pojęcia. A wasze jednosce ile reszt, skąd reszta jest tych drani? No, to zależy. Kto? Ktoś z ktoś z Krasnodaru, ktoś z Stywy. A ile w Wysyczańsku mieliście? 500, ileś było nas tam. A ile zostało? Wszystkich, których wywieźli. Tam to jest obrona. Wszystkich, co? Wszystkich wywieźli. Tam jest Ministerstwo Obrony teraz. A gdzie wywieźli? Do lasu. Do lasu, tak? No do tego. Do tego lasu. Z 500 osób, ile, ile w, tym, w tym kierunku szło do szturmu? No, my przejechaliśmy 3 dni temu i nas przywieźli 40 osób. I generalnie. Od czasu do czasu to było raz, dwa, trzy na trzy dni przywozili nas. Ale rannych, zabitych? Tak. Ale rannych ewakuowali? Tak. A gdzie? Na Łysyczańsk. A zabitych ewakuowali? Tak. No też zbierali ich gdzie? Tam na asfalcie. Tam, gdzie mnie przyjęli. O, czyli od tego punktu. 12 km chyba było. ewokowali albo sami szliście. Sami od, od, wycofaliśmy się, a dwusetnych, co? To byli dwusetni To donieśliśmy go do tego punktu i tamten. Tam magazynowali i ała Nie a! A ich tamten. Zabierali. Zabierali, Zabierali tak? Tak? Jasne, jak to. Transport jakiś tu przyjeżdżał. To, to było w polu, tylko tamten, na asfalcie. I cały czas zbutasz liście, tak. Zdejmij ten rękawicę, Masz ręce? Nie tatuaże, nie mam tatuaży. Zdejmij zegarek. Co z palcem? Co z palcem? No paznokieć odpada, a dlaczego? No ten... Uderzyłem, uderzyłem się gdzieś. A gdzie są twoje dokumenty? Nie ma dokumentu To roz, rozwal, to automatem rozwal. Nie dają nam tego. Dokumentów nie dają? Tak, nie dają. Tam pewno? Wal, wal w ten zegarek. Pieniądze płacili wam? Kiedy zostaliście Wagnerowcami? Przyjechałem 10, 10 listopada. 10 listopada. No to wcześniej przyjechałeś. A kiedy podpisałeś kontrakt? 10 właśnie listopada podpisałem. Rozbieraj się. Wstawaj, stawaj, stawaj. A, stawaj. Rozbieraj. Zegarek nie mogą namierzyć, może jakoś tego zegarku. Bo to jest jakiś smart zegarek. Dzieci masz ile? Dwójkę. Może mieć GPS-a, tak, tak, tak. Może Garmina miał, nie wiem, bo Garminy mają dobrego GPS-a. Podnieś, podnieś. Dawaj, tutaj podnieś, podnieś. A gdzie jest automat Twój? Towarzysze zabrali od Was. Miałeś tylko automat? Ile amunicji miałeś? Miałem automat. I cztery magazynki. I tyle? Tak. A reszta z amunicją co? No, wydawali nam A, automat 70, coś tam. A i byłeś w wojsku wcześniej? Nie, nie odbywałem służby. A dlaczego postanowiłeś, że pójdziesz na wojnę? No, są... Moment, ile lat? Przecież dwa lata mu mówi jeszcze zostawało. Chyba on w miesiącach mówił, 20 ileś tam miesięcy. W jakiej, albo 20 lat. Boże, za każdym razem nie słyszę ile, ile lat czy miesięcy mu zostawało. W jakiej kolonii zawarbowali, ile pieniędzy dostawałeś? Nie. W jakiej kolonii cię zawarbowali? Trzymaj mu ręce, zawiąż mu ręce. W jakiej kolonii zawerbowali cię? W Jagulię. W ręce do przodu. Jaki to obwód? I idmurtia. Jaki obwód? Idmurtia. Udmurtia? Tak. A kto przyjeżdżał do werbowania? No i chłop z trzema gwiazdkami. To był wojskowy? Czy kto? Tak. A Prigozin przyjeżdżał? Nie. A osobiście Prigorzyna widziałeś? Nie. Takie Jakie zadania stawiali wam co do Bachmutu dostawaliście? No, dzisiaj mieliśmy pierwsze zadanie ten, z, zaczyścić ten pas leśny. A co dalej? Planowali was, że gdzieś przerzucą czy coś? No, jak na razie tego nie było. Nic takiego. Opuść trochę. Kto z Was poszedł na Soledar jeszcze? Wiesz o tym? Nie. Czyli nie spotkałeś się z, z nimi? Nie. Opowiadali wam w ogóle, co się dzieje, jakie działania tutaj rosyjskie wojsko, jakie zadanie mają? Nie. Po prostu nam mówili, odwróć się do tyłu. Co mówili? Opowiadaj. Jakie jednostki rosyjskich wojsk regularnych tu się znajdują? Tutaj w pasie leśnym nie słyszę, a, wy... a tam gdzie asfalt też. Tylko Wagner, tak, tylko Wagner. Wysyczeńsku, Z... ściągnij ręce w ten sposób, żebym nie przeciągnął, żebym nie przesadził. Co ci opowiadali o ukraińskich żołnierzach? Że ich trzeba zabijać, tak? Tak? To, był twój, to była twoja pierwsza walka, tak? Kiedy ostatni raz z rodziną rozmawiałeś, z żoną? Co to masz? To jest mój Ała. Co to jest? A, to jest nieśmiertelnik. To już nie jest twój nieśmiertelnik. Trzeba oddać to. Numer, tak? Numer K-177-160. A z odwrotu? Nie ma nic. Co to oznacza? Co te liczby oznaczają? Jest to... Numer jednostki to, że odbyłem służbę w 60.